Cześć, dzień dobry, to jest kolejny odcinek Prasówki sprzed 100 lat, w ramach której czytamy sobie Rycerza Niepokalanej, no prawie sprzed 100 lat. Mój najstarszy egzemplarz w kolekcji pochodzi z 1933 roku, egzemplarz marcowy. W ostatnim odcinku czytaliście pierwszą część relacji z Dublina. Jeszcze autor nie wjechał wtedy do Dublina, wyjeżdżał z Paryża do Le Havre. Natomiast w tym odcinku poczytamy sobie o Wenantym Katarzyńcu. O Wenantym Katarzyńcu, rosnącej gwieździe w Polsce dzisiaj, nowadays, że tak powiem. Kilka już jego biografii napisano, między innymi biografia Tomka Terlikowskiego, nazywany polskim Szarbelem. Nomen omen, do niego wybieramy się 20, już za niecały tydzień, 20 maja na rekolekcję przedsiębiorców do Kalwarii Pacławskiej. Więc dziś będzie o Wenantym. Wy już dajcie kciuka w górę, przedstawcie się w komentarzu. Dzięki tego typu aktywnościom film poszybuje po YouTubie szerzej, do większej liczby odbiorców. Ja puszczam intro i czytam Wam artykuł pod tytułem Ukryty Kwiat. Tak ten artykuł wygląda wraz ze zdjęciem Wenantego. Swoją drogą, gdyby interesowało Was, gdzie intro było kręcone i co to w ogóle jest, to chodzi o pałac Cieleśnica, którego historię w tym materiale podlinkowanym opowiedziałem wraz z Kubą Chwesiukiem. Dobrze, Ukryty Kwiat, artykuł o Wenantym Katarzyńcu, strona 82 marcowego numeru z 1933 roku. Dnia 31 marca 1921, a więc 12 lat temu, w klasztorze franciszkańskim w Kalwarii Pacławskiej pod Przemyślem zmarł in odore sanctitatis, w opinii świętości, ojciec Wenanty Katarzyniec. Życie jego było ciche i skromne, święte, podobna też śmierć. Lecz po śmierci zaczyna wzrastać sława jego cnót i wstawiennictwa u Boga. Z różnych stron Polski nadchodzą do nas listy dziękczynne za otrzymane łaski od Boga przez przyczynę ojca Wenantego. Piszący te słowa miał następujące zdarzenie przed trzema blisko laty w Gnieźnie. Biedna, bo z pracy rąk żyjąca, ale bardzo zacna i pobożna osoba uskarża mi się razu pewnego, że już przeszło pół roku szuka mieszkania, modli się do świętej Tereski od Dzieciątka Jezus, lecz wszystko daremnie. A warunki życia stają się już wprost niemożliwe.
Proszę się pomodlić do ojca Wenantego, odrzekłem, zmarłego przed kilku laty w opinii świętości. Może on poratuje. Kiedyś bowiem opowiadał mi ktoś, że ojciec Wenanty wyprosił pomyślny skutek w podobnej sprawie. Po tygodniu przychodzi znów ta osoba, dziękując serdecznie za dobrą radę, gdyż zaledwie rozpoczęła nowennę do Trójcy Świętej, prosząc przez przyczynę ojca Wenantego o mieszkanie, a już w parę dni później mieszkanie się znalazło. Może to raczej gorączkowym poszukiwaniom trzeba zawdzięczać pomyślny skutek, mówię. Ależ właśnie, że przeciwnie. Poprzednie zabiegi i starania już mnie zniechęciły, bo znikły zupełnie widoki zdobycia mieszkania. Dopiero modlitwa do ojca Wenantego pomogła, a uzyskane mieszkanie jest akurat takie, jakie było moim marzeniem, by móc pracować cichutko na chwałę Bożą. Więc widoczna łaska Boża. Widać Pan Bóg chce, aby prosić Go w swych potrzebach przez wstawiennictwo świątobliwego sługi Jego. Ojciec Wenanty Katarzyniec to nowy orędownik u Boga, mający czułe serce dla bliźnich, którym w ciągu swego krótkiego życia tak chętnie z ofiarą spieszył pomocą. Chodzi o to, by poznać jego świątobliwy żywot, by się do niego uciekać w różnych potrzebach, tak duchowych, jak i doczesnych, by wydobyć z ukrycia cudny kwiat świętości. Bo słuszny zarzut nas spotyka, że choć świętych w Polsce mamy wielu, nie znamy ich. I dlatego piękne, heroiczne wzory cnót, bliskie nam, bo pod Polską wyrosłe strzechą, giną w pyle zapomnienia nieznane. Jakże temu zapobiec? Czytajmy życiorysy tych bohaterów miłości Chrystusowej i módlmy się, by Bóg wsławił ich cudami. Po prostu z wiarą i pokorną ufnością prośmy o cuda, aby Bóg był uwielbion w świętych swoich. A otrzymawszy cud jakiś czy łaskę, nie kryjmy tego bojaźliwie, ale opowiedzmy drugim o tym, jak Bóg okazuje swe zmiłowanie proszącym go przez przyczynę jego świątobliwego sługi. Opis zaś zdarzenia cudownego czy łaski otrzymanej przez przyczynę ojca Wenantego, potwierdzony przez wiarogodne osoby, prosimy przesłać do redakcji Rycerza Niepokalanej. Niepokalanów, powiat Teresin, Sochaczew. Życiorys ojca Wenantego pod tytułem Ułomki z życia ojca Wenantego Katarzyńca, napisany przez świętej pamięci ojca Alfonsa Kolbe, redaktora Rycerza, można zamawiać w administracji Rycerza Niepokalanej. Na całość składa się 29 rozdziałów, barwnie malujących powabną postać świątobliwego młodzieńca, nauczyciela, a potem zakonnika, kapłana. Wzór dla młodzieży, pożyteczna książeczka dla dorosłych. Cena już z przesyłką pocztową 1 zł.
Swoją drogą patrzcie, co inflacja zrobiła z wartością złotówki. Oczywiście żartuję, bo to była przedwojenna złotówka. No właśnie. Wenanty Katarzyniec. Znacie gościa? Przyjaźnicie się z tym sługą Bożym dzisiaj, przyszłym błogosławionym, miejmy nadzieję, czy nie? Czy znacie, czy prosiliście go o coś, czy podobnie jak Jan Walaszek, który jest jego niestrudzonym czcicielem i propagatorem, odmawiacie nowenny i doświadczacie z tego tytułu niesamowitych biznesowych skutków? Dajcie znać w komentarzach, a najlepiej udostępnijcie ten materiał w swoich mediach społecznościowych, niech inni dowiedzą się o Wenantym, niech inni dowiedzą się o świętym Maksymilianie, kumplu Wenantego. Wenanty Maksymilianowi bardzo pomagał i kto wie, czy nie pomagał bardziej po śmierci i nie dokładał się do spektakularnych sukcesów Maksymiliana, które opisaliśmy w jego biografii nagranej kilka dobrych lat temu. Na ostatnie 30 sekund zostawiam Was z rekomendacjami filmowego z mojego kanału. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to subskrybuj kanał, tu na dole masz do tego czerwony przycisk. Daj kciuka w górę pod materiałem, skomentuj go koniecznie, <clears throat> pochwal się swoimi przygodami z Wenantym i niech się wieść niesie. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku Prasówki sprzed 100 lat.